Poi girate a destra.
Cześć, witajcie w nowym odcinku. A, jadę znowu do Turynu, tak jak w zeszłym tygodniu. Z tym, że w zeszłym tygodniu ruszałem w poniedziałek, a tym razem w niedzielę, bo we wtorek już muszę być w Turynie na rozładunku. No i rano wstałem, znaczy wieczorem e, wsiadłem do samochodu, pojechałem na bazę, wziąłem auto. No i pojechałem na załadunek do Dąbrowy Górniczej, gdzie e, miałem być na dwudziestą, byłem za piętnaście. Podjeżdżam, jakieś tam auta stoją, większość ram wolnych. Idę do biura i pan mi mówi, rampa dwudziestka, ale tam stoi teraz samochód, jak się skończy załadować, a już go ładują, no to, to podjedziesz, dobra. No i czekam pół godziny, godzinę, godzinę piętnaście, mówię, stoi pod tą rampą i stoi, mówię, coś jest nie tak, coś się stało, no to idę zobaczyć, nie, czy jest kierowca. Patrzę z drugiej strony, a on się spina. Mówię, chłopie, czemu się spinasz pod rampą? No co ty zwariowałeś? Wiesz, odjedź sobie na bok i tam sobie spinaj, a ja stoję i czekam, kurde, jak osioł, nie? No. Potem ładowali mnie i pojechałem, ale dojechałem tylko, powiedzmy tam w połowie drogi między Ostrawę a Ołomuniec. Bo z reguły dojeżdżałem gdzieś w okolice Brna. Dlatego ten wtorek taki jest trochę <laughs> jak się poskleja, To, to dojadę. No, przez Wiedeń udało mi się przejechać w miarę przyzwoicie. Trochę był ruch, takie lekkie zatwardzenie, ale leciuteńkie. Więc jakby mogę powiedzieć, że przejechałem dobrze. No i w tej chwili jadę w stronę Grazu, Klagenfurtu, Włoch. No ale do Włoch mam jeszcze trzysta ponad kilometrów. Zobaczymy, czy ja w ogóle wjadę dzisiaj do Włoch. No, czas pokaże. Natomiast zacząłem e, tydzień z taką trochę przygodą. Właściwie to nawet nie tyle zacząłem, co zakończyłem zeszły. Ładnie mi się trasa poukładała i rozładunki, i, załadu- i rozładunek, i załadunek. W związku z tym szybciutko, fajnie to przeszło i dojechałem bardzo ładnie do, w piątek do, do domu. Natomiast e, bolał mnie palec, taki e, obrzęk się zrobił i fioletowy się wręcz palec zrobił. Mówię, kurde, co jest? Palec u nogi. To kurde, gdzieś się może uderzyłem albo coś. Idę do lekarza. No ale to sobota była, to, to trzeba było wziąć i, i pojechać do e, na sor. Pojechałem do szpitala. Tam się wyczekałem trochę, bo z braków kadrowych ten sam lekarz robił wypisy pacjentów, a dopiero potem przyjmował nowych. Nawet jak mieli zejście prawie. No, bez sensu, no, brakuje ludzi tam, nie wiem, jak kierowców. Jakoś sobie ten lekarz musiał, musiał radzić, no, był sympatyczny, miły. On mówi tak, ja mówię tak, może się uderzyłem gdzieś, może to pęknięcie jakieś, albo z, może złamanie nie, ale pęknięcie, może coś. No wysłał mnie na rentgen. Na rentgenie okazało się, że tam nie ma nic, żadnych naruszeń. Zaczął oglądać ten palec cały i mówi tak, no pan ma zapalenie e, tkanki miękkiej w palcu. Czy pan sobie coś zrobił? Ja mówię, no miałem taki mały pęcherz, to go tam przekłułem, żeby się pozbyć tej, tej wody, tej, tej, tych płynów tam z palca. Mówi, no. No i wdało się zakażenie. I mówi teraz tak, a nie będziemy się bawić w jakieś tam tabletki, bo pan do mnie wróci. A, tylko Zrobimy to raz, a porządnie, ale to nie będzie przyjemne. No, ja wolę raz nieprzyjemnie niż piętnaście razy przyjemnie, nie mam na to czasu. No dobrze, damy panu znieczulenie, ja panu ten palec rozetnę i powyciągam z niego te całe brudy, które tam jeszcze ewentualnie są. No i wziął mi, a, znieczulił. Dwie, z dwóch stron palca mi wbijał strzykawkę ze znieczuleniem i to było bolesne, powiem wam szczerze. Gdzie ja taką mam dość wysoką granicę bólu, a mimo to to mnie tak troszkę, no nie powiem, bolało. Ale sam zabieg jednak znieczulenie zadziałało. Bałem się, że to może być ropa i może nie zadziałać tak, jak powinno. Ale zadziałało znieczulenie, więc rozcięcie palca i czyszczenie tej, tej, tego wszystkiego tam w środku było, nic nie czułem. No i kuśtykałem do auta napięcie, bo nie miałem jakiejś, ledwo buta włożyłem. Pojechałem do domu. W niedzielę miałem sobie, mieliśmy sobie gdzieś tam jechać z rodziną, a skończyło się na tym, że przeleżałem niedzielę z nogą bez skarpetki na, le-, lekko, na, na lekkim podniesieniu, żeby to oddychało, żeby to się suszyło. No i na ten załadunek pojechałem z bolącym palcem. Wziąłem tabletki przeciwbólowe, jakoś tam ten załadunek przeszedł. No i teraz jadę bez butów, <laughs> żeby ta noga po prostu oddychała, żeby, żeby się tam nie zaparzało to wszystko. W każdym razie mam otwartą ranę palca i, a, i palec dalej jest siny, po prostu jest jak śliwka ma kolor. Także a, mam nadzieję, że, że będzie dobrze, ponieważ ból mi już zanika, więc chyba idzie w dobrą stronę. Zaczynam też nim powoli lekko ruszać już, więc, więc chyba będzie dobrze, dam radę. Mam nadzieję, że jak dojadę do Turynu, że już będę mógł e, normalnie chodzić i funkcjonować.
Środek nocy. A ja muszę zaparkować. O kurde. Tu już jest kicha. Chyba tutaj się za nim będę musiał od razu ustawić. Tam dalej nie ma co wjeżdżać nawet. Ale to nie wiem, czy nie będę za bardzo wystawał. Nie, tutaj nie staję. Przecież to sobie równie dobrze na S O S C mogę stanąć. Za bardzo tam dupa by mi wystawała. No i wyjeżdżam z parkingu. Oczywiście nie było nawet gdzieś szpilki wcisnąć. Została mi jedna szansa. Gonars. A, to jest parking na czwórce, czyli autostradzie numer cztery. A jak ja tutaj nie stanąłem, to tam nie ma szans. <laughs> Akurat się musiał skończyć. Buongiorno. Nowy dzień, ruszyłem już w stronę Turynu, a dzisiaj we Włoszech nie ma słońca. Jestem zaskoczony, bo całe półtorej tygodnia nie widziałem chmurki, przez pół Europy przejechałem, a dzisiaj nie ma słońca. Nieźle. Jestem ogarnięty, już jadę zaraz do Turynu. Ogarnąłem swój palec, to znaczy ee, przeczyściłem to wszystko i założyłem plaster, żeby gdzieś się tam brud nie dostał w tą ranę. I sobie jadę. Z tym, że ee, czuję poprawę, bo przestał mnie palec tak bardzo boleć, już nawet zacząłem nim ruszać. Jedynie co mnie może no, niepokoi, to takie mocne słowo, ale e, no trochę mnie jeszcze martwi to, że on ma dalej kolor śliwkowy. E, ale myślę, że to z czasem przejdzie. Lepiej się już czuję i jeśli chodzi o palec. I będzie dobrze, mogę pracować, mogę jechać.
Chciałbym wam powiedzieć pewną historię, która no teraz się jakby no, niechcący przydała, bo nigdy nie spodziewałem się tego. Byłem kilka lat temu w jakimś sklepie sieciowym dużym. Nie pamiętam, czy to H M był, czy C N A. Nie pamiętam. Jakiś taki duży sklep e, z ciuchami. I zobaczyłem koszulkę z takimi mazami, e, jakby farbą. Mam ją ubraną. Takie farby jakby chlapnięte, nie? Takie mówię, o kurde, fajnie to wygląda. No dobra, wezmę sobie ją. Chodziłem z nią, znaczy w niej chyba ze trzy miesiące. I po trzech miesiącach zauważyłem, że tu jest niebieski, a tu jest żółty, a tu jest napis Ukraina, Ukraine na rękawie. I teraz proszę bardzo, mogę włożyć tą koszulkę, żeby pokazać, że ja gdzieś tam duchowo też ich wspieram i życzę wszystkim biednym ludziom, którzy cierpią, żeby szybko ich się ten koszmar skończył i żeby wrócili do rzeczywistości. A Putinowi, żeby łeb ucięli w Hadze bez skrupułów.